Cześć, witajcie na moim kanale samochodowym. Tym razem, jak widać, Dacia Sandero w wersji Stepway. Na czym polega różnica pomiędzy tą Dacią, oczywiście karoserią tej Dacii, yy, którą widzieliśmy w poprzednim odcinku, a tą, którą widzicie teraz? Oczywiście w gruncie rzeczy jest to to samo, natomiast mm, ta moim zdaniem wygląda o wiele bardziej rasowo. No nie chcę powiedzieć, że lepiej czy gorzej, bo to jest pojęcie względne. Oczywiście ma, ma prawo się wam nie podobać bardziej. Mi się dużo bardziej podoba do tej wersji nie stepwayowej, a stepway polega na tym, że po pierwsze mamy troszeczkę wyższy, większy prześwit, czyli tą odległość, tę odległość między asfaltem a podwoziem, troszeczkę większy skok zawieszenia, plastikowe obicia nadkoli, osłony niby takie. Oczywiście jest to zabieg tak naprawdę czysto stylistyczny, ale dodaje temu autu takiej jakby, tym nadkolom takiej troszkę wielkości. Mamy akurat tutaj w tym modelu felgi aluminiowe, podejrzewam, że są to siedemnastki, być może szesnastki. Nie wiem, czy to widać na oponie. Rozmiar chyba nie widać. W każdym razie, yy, co jeszcze? No jeszcze relingi, klamki w kolorze nadwozia, lusterki w kolorze nadwozia. Te relingi są takie sprytne, bo one się przekręcają w poprzek i można od razu na niej montować trumnę czy bagażnik rowerowy. Trumna to taki yy, dodatkowy bagażnik. No poza tym ta wersja się nie różni niczym. W wersji Stepway możemy mieć jedynie silnik T C E dziewięćdziesiąt koni lub T C E dziewięćdziesiąt koni lub sto koni przy L P G. No i tyle. No tutaj mamy ten kolor taki bazowy. Nie wiem, czy on został dobrze odwzorowany i czy to widać na nagraniu. No ale cóż, powiem Wam, że jest to auto bardzo ciekawe. Wnętrze zostało troszeczkę źle odwzorowane, ponieważ wersja Stepway ma pomarańczowe wstawki na tym wszystkim i, i guziczek do L P G jest w troszeczkę chyba w złym miejscu, bo jest pod tą kratką nawiewu, a tu widzicie, że jest y, troszeczkę bliżej. Poza tym wszystko się zgadza. Nawet dźwignia zmiany biegów jest od Clio ładnie odwzorowana, kierownica też idealnie. No troszeczkę tam są, jest to ten model taki kanciasty, no ale niestety musicie wybaczyć yy, twórcom albo mojemu komputerowi. Yy, no i im więcej tych brył yy, zaokrąglonych ładnie jest, tym większa moc obliczeniowa jest potrzebna na karcie graficznej. Tu nawet mamy wersję, widzę, yy, nie Essential, tylko Comfort z dokupionym dostępem bezkluczykowym, bo jest taki ładny podłokietnik na całą szerokość tunelu środkowego. No cóż, Wypadałoby się tym autem przejechać, bo prezentuje się naprawdę nieźle. I cóż, będzie dzisiaj tylko jeden przejazd, dlatego, dlatego sobie troszeczkę pogadałem na początku. Także ten odcinek będzie, myślę, dość krótki. Będzie jeden przejazd, ale dość brawurowy. Brawurowy w takim sensie, że... A zresztą może nie będę spoilerował. W każdym razie w poprzednich przejazdach też drobne błędy i, i przejazdy były też agresowe, agresywne. Też drobne błędy popełniłem, tak więc za chwilę zobaczycie nagranie z przejazdu, które nagrałem wcześniej niż to, co teraz do Was mówię i to, co widzicie na ekranie. No cóż, także zapraszam. No nie zapomnijcie o łapkach w górę i subskrypcji kanału. Tak więc przejazd Daci Sandero Stepway. Czy Stepway będzie szybszy od tej najmocniejszej wersji z L P G nie Stepway? Katalogowo powinien być ciut wolniejszy. Zobaczymy. Moim zdaniem troszkę się to lepiej prowadzi. Tak tutaj w grze. Ale no, przejazd pokaże. Sam jeszcze nie wiem, co z tego wyjdzie. No i słuchajcie, jesteśmy na starcie. Za chwilę start. No powiedziałem na starcie, za chwilę start. Dobra. Ale jedziemy. Ruszył z kopyta całkiem żwawo. Powiem wam, niecałe dwanaście sekund do setki katalogowo, ale autko jest bardzo żwawe, ma bardzo elastyczną skrzynię biegów. A skąd to wiem, opowiem wam w przyszłych odcinkach, być może, a może nie. W każdym razie zbliżamy się do pierwszego ostrego zakrętu. Jak tutaj przejdzie? Całkiem gładko, bez najmniejszych problemów. No i to się chyba nazywa Chicago, albo to są po prostu opony w Top Gear. Natomiast tutaj, no tutaj też dość ostro przyhamowałem, ale tylko dlatego, żeby mnie nie wyniosło na tym zakręcie ostrym. No i zbliżamy się, słuchajcie, do Hammerheada. A ja na to mówię chyba pytajnik zawsze, który też został pokonany, jak zresztą widać, bez najmniejszych, no może z minimalnym, z minimalną podsterownością, ale da się to autko bardzo ładnie też wprowadzić w poślizg, tak by the way. No chyba że ktoś ma automatyczny ręczny, no to troszkę trudniej wtedy. Yy, jedziemy na przelotce. Tutaj, tutaj nawet się nic nie mówię, bo poszło gładko. Mijamy drugi raz opony, czyli zbliżamy się coraz bardziej do końca przejazdu. Tu już chyba mamy ze sto pięćdziesiąt na godzinę. Jest to dość dobry wynik. W ten zakręt, gdzie większość aut jest wynoszona, to również, ale powiem wam, że ja tutaj pojechałem brawurowo, a nie, no w końcu ma usposobienie to auto terenowe, tak w cudzysłowie mówiąc. No i teraz widzicie czas na ekranie. Porównajcie to z poprzednim odcinkiem i powiedzcie mi, co myślicie o tak pięknym aucie. Oczywiście w nagrodę operacja plastyczna facjaty, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i kliknijcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku, a będzie to być może coś specjalnego. Do usłyszenia. Hej!